The destruction of Amon Sûl and its Palantir crippled the army of Arthedain, but Fornost still stands. The army and the people are prepared to defend the city to the bitter end. But the Witch King cannot commit his army to a siege at Fornost with an enemy free to attack his rear. For the army of Cardolan was not at Amon Sûl and is still in the field. A way must be devised to make them fight on ground of the Witch King's choosing. The Witch King orders his proven lieutenants, Hwaldar and Rogash, to seize the most sacred ground in Arnor, the Barrow Downs. With the hallowed graves of their ancestors and kings at risk, Cardolan will be forced to battle. On these grounds, Angmar can bleed them white, clearing the path for final victory.
Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Suney, a to jest kolejny odcinek z Władcy Pierścieni 2.
Here, among the graves of Arnor's fathers, we must goad the men of Cardolan away from their walls and onto the field, where we can destroy them. The barrow of Cardolan's kings lies to the southwest. Hwaldar must stand atop it. We cannot bring our entire host at once, or the prince may lose his nerve. More troops will arrive during the battle to help you hold the royal barrow.
Król Nazguli, witam was bardzo serdecznie. Dostaliśmy nową jednostkę, są to czarodzieje, czarnoksiężnicy dokładnie. Właśnie, kurde, tacy troszkę wyglądający jak Nazgule, jednak zupełnie inne to są jednostki. Nie wiem dlaczego kamerę mamy bardzo przybliżoną. Nie mamy za bardzo jak tutaj oddalić, ale no niestety. Możemy użyć, co my tu możemy? Black Ice, czarny lód, minus 25% do szybkości. Fell Strength, czyli upadła albo spaczona siła. Wyciągnij jednostką Unit of Strength, wyciągnąć siłę jednostek, dodając 25 obrażeń, 25% szybkości ataku bonusowym jednostkom przyjacielskim nieoblężniczym. Soul Freeze, czyli zamrożenie duszy. Make unit the radius immobile, czyli zatrzymujemy jednostki, nie mogą się poruszać, ale są niewrażliwe na chwilę. Dobra, Well of Soul, czyli dusza dusz, Specific Well of Dusz Power, Sucks Life Force, czyli życie jednostek, siły z wybranego targetu, żeby uleczyć dookoła czarnoksiężnika. <clears throat> No całkiem potężne, całkiem potężne. Wszystko potrzebuje resursów do tego, dobra. Specialization Corpse Rain Power. Co to jest? This come down barrage of corpse target area, czyli <clears throat> spadające korpusy, zwłoki na dany obszar, żeby zadać obrażenia. Mamy oczywiście tutaj proste jednostki, którymi możemy wykorzystywać je do właśnie takich mrocznych celów. Także weźmy sobie na przykład dwa oddziały Gundabandu. Weźmy sobie pikinierów. Niech będą też pikinierzy, bo pikinierzy będą dobrzy na jazdę. Weźmy sobie też rzucających throwerów. Mamy tu jeszcze jeden oddział. Pewnie, że weźmiemy sobie, wykorzystamy ich jako jakieś tam jednostki do walki. I resztę. Kurde, no strasznie głośno przez to jest. No nic, no trudno. Tutaj mamy jakiś opuszczony, znaczy opuszczony. Tu mamy jakiś tomb, jakiś grobowiec. Podejdźmy do niego, zobaczmy, co tu się dzieje. Czy możemy go przejąć? Chyba nie za bardzo. Musimy się udać gdzie? Get Halvar to the top of the Royal Barrow and Cardolan. Musimy wziąć jednostki Halvara do królewski Barrow w Cardolan, czyli o, nie wiem za bardzo, co to jest. Top hold the Royal Barrow until the Cardolan showing himself in the bar downs. Aha, czyli musimy dojść tutaj i utrzymać tutaj nasze jednostki. Ojej, jeju, wróg przybył. No, na strzała mają nasze jednostki pojedyncze. Panowie, do walki, do walki, do walki. Nie wiem, co wy możecie zrobić tutaj. Na razie chyba nic nie róbcie, ponieważ to jest jeden tylko oddział. Możemy sobie kupić jakąś umiejętność większą? Nie za bardzo. Szkoda. Dobrze. Ruszamy Halvarem właśnie do tych jaskiń, do tych opuszczonych, znaczy nawiedzonych miejsc. Ojej, ojej, ojej. Jeden oddział praktycznie już padł, naszych przyjaciół, orków, ale tu już idzie na kolejny oddział. Musimy je zniszczyć i jak najszybciej. Oni tu bardzo duże spustoszenie robią, bądź co bądź. Na drugi oddział zeksterminować. Ja wiem, że to jest dosyć dla was bardzo duże wyzwanie, ponieważ strasznie głośno. Jesteśmy za blisko troszkę. Nie mogę, to ja mówię, nie mogę w tej misji odsunąć, mogę przybliżyć jedynie Troszkę, troszkę słabo. Także zdobądźmy ten punkt na tych wzgórzach królewskich. No i nie wiem, co tu więcej możemy zrobić na razie. Wykonajmy po prostu misję, która jest nam narzucona. Weźmy tych czarnoksiężników. Myślałem, że mam 3 oddziały, a tu widzę, że... A nie, są 3 oddziały. Okej, dobra. Nie było o czym w ogóle mówić. To on tu musi dotrzeć.
Warlord stands atop the royal barrow.
Halvard stand top.
The men of Cardolan cannot long abide this challenge.
Dobrze, musimy utrzymać tę pozycję. Ciekawe. Now our forces must hold the royal. Dobra. Musimy tutaj utrzymać to wzgórze ogólnie. The Cardona Prime will be sacrificed on the refuse. Okej, czyli musimy po prostu wystać tu jak najdłużej i zaczekać, aż przybędą jednostki Cardolanu. I wtedy pewnie będziemy mogli stanąć naprzeciwko naszym przeciwnikom twarzą w twarz i ich pełnej krasie. Właśnie tu idą nasi przeciwnicy, czyli arnorscy, a bardziej dokładnie kardolańscy przeciwnicy. Rains of Corpse, weźmy to, użyjmy, nie wiem, jak to działa dokładnie. Na razie się to kupuje tak jakby. Nie mam pojęcia, jak to na razie funkcjonuje. Uzbroiliśmy ogólnie nasze jednostki, nie wiem, jak to działa. Weźmy tutaj, zrzućmy śmierć dla naszych przeciwników. Musimy bardzo blisko nimi podejść. Zginęło nam trochę jednostek, ale przez to patrzcie, jakie potężne zaklęcie zostało użyte. No to dobra. Czyli jednak ci potężni czarodzieje są no potężni bądź co bądź. Z tego względu, że używają bardzo potężnej magii. Wycofać się na górę. Na wzgórze, na wzgórze, na wzgórze. Panowie tutaj topornicy, ostrzeliwujcie. Tutaj nadchodzi kolejna armia wroga. Weźmy, wykupmy u tego pana też tak samo moce, które możemy zawładnąć. Wezwijmy sobie naszych przyjaciół z Dunlandu. Nie, to nie są przyjaciele z Dunlandu, a to są rudarscy firmerzy. No niestety, ale powoli przegrywamy tutaj troszkę. Okej, Corpse Rain. Musimy to wytrzymać na razie w taki oto sposób, ponieważ oni tu za chwilę naprawdę nam będą tworzyć potężne skupiska wrogów, na które my wykorzystamy. Okej. Użyjmy to tu, w tym miejscu, tutaj gdzie są nasze jednostki. No dawaj, dawaj, dawaj.
Kurde, oni są bardzo dużo i bardzo dużo wroga. Zabijają mi czarnoksiężników, bardzo niedobrze. Zamróźmy ich, zamrozimy ich. Możliwe, że to nam coś da.
We have held the barrow against Cardolan's first pitiful attacks. Now they will send more forces to the slaughter, just as the Witch King planned.
Zamróźmy ich może jeszcze troszkę. Ich to spowolni troszkę. Nie mamy tu za bardzo jakich jednostek użyć tak naprawdę. A mamy bardzo, bardzo dużo ich tu przybyło ogólnie. Nasi czarnoksiężnicy padli. Jest bardzo niedobrze, bardzo, bardzo niedobrze. Gdzie jest nasze wsparcie tak naprawdę? Ponieważ nie ma tu żadnego wsparcia. Panowie, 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 walczcie z nimi, póki jeszcze tylko możecie. Tak naprawdę. No niestety przegrywamy, ewidentnie to przegrywamy. Nie mam pojęcia, jak to ogarnąć tutaj. No dosyć jednak dużo tu się dzieje. No kurde, walcz, panie, halo. We take Horror Barrow, Cardolan will not send army into our hands. No niestety przegraliśmy. Idzie kolejna armia. Kolejna armia wroga. Przybyły nasze jednostki. O kurde. Tym razem trolle przybyły. Więc chyba ktoś to przewidział ogólnie, że my tutaj możemy upaść. Nie możemy ich na razie wziąć. Dlaczego? Halo, halo. Możemy ich wziąć? Nie za bardzo.
We must retake the Royal Barrow, or Cardolan will not send its army into our hands.
Ale halo, panowie, ale ja potrzebuję waszej siły.
Morgomir has arrived with reinforcements to help hold the Royal Barrow. We have but a few moments to retake the Royal Barrow, or Cardolan will depart and our plan will fail.
Okej, musimy sobie użyć tutaj najlepiej Corpse Rainów. Tylko że niestety to nam zabiera dwie moce, które możemy wykorzystać.
Cardolan's army has departed the Barrow Downs. The Witch King will be most displeased.
Ustawmy się w jednym miejscu. Weźmy ich, ściągnijmy w jedno miejsce. Będzie to chyba najlepsze rozwiązanie. Ojej, przegraliśmy. <laughs>
Our legions are defeated. This cannot stand.
No dobrze, no to zacznijmy jeszcze raz tak naprawdę. Zacznijmy jeszcze raz.
Top the Royal Barrow. The men of Cardolan cannot long abide this challenge.
Witam was bardzo serdecznie z powrotem po krótkiej przerwie. Wziąłem sobie na jeden oddział tutaj Soul Freezera. Na drugi oddział sobie wziąłem Well of Soul. Jeden oddział mi w ogóle padł przez strażników, którzy byli tutaj w okolicy. Niestety, stety, niestety. No to akurat było niezamierzone, no niestety. Prawda, łucznicy Dunedainów są bardzo potężni. Idą już tu jednostki wroga na mnie. Musimy wytrzymać jak najwięcej ogólnie, żeby wchłonąć tak jak naprawdę O, to jest naprawdę fajne. Wysysa to przeciwników życie po to, żeby właśnie pojawiły się takie duchy. Są to bardzo potężna umiejętność ogólnie. Mam nadzieję, że wspomogą nas tutaj w walce. Teraz przyjdą od północy, więc wyślemy te wszystkie duchy tam na górę. Niech one sobie tam przejmują terytorium. Naprawdę potężna umiejętność naszych przyjaciół. Bardzo szybko się odnawiają też ludzie w tym oddziale. Nie ludzie, tylko ofiary troszkę, można powiedzieć. Okej, wróg nadjechał konnicą. Weźmy, wykorzystajmy naszych czarnoksiężników, którzy właśnie zostali znieceni tak naprawdę przez jazdę. No, powinni stać z tyłu, a nie z przodu. No niestety. Weźmy, wezwijmy tu tak pikinierów, którzy będą bronić naszej jazdy przed jazdą tak naprawdę tych Arnoryjczyków. <clears throat> A dokładnie z Cardolanu oni są, z Cardolanu. Weźmy, wypuśćmy tutaj sobie jakieś, nie wiem, pole lodowe, żeby zwiększyć obrażenia oraz pancerz naszych jednostek. Mamy jeszcze jakiś oddział czarnoksiężników? Właśnie nie widzę, kurde, nie widzę. Niestety, ale czarnoksiężnicy są bardzo, bardzo potężni. Musimy wytrzymać tu jak najdłużej, żeby nasze jednostki tutaj mogły jak najwięcej zdziałać. Prawda? Dobrze. Tutaj wyślemy na południe jeden oddział, żeby przytrzymać, tylko przytrzymać i pozadawać troszkę obrażeń. Troszkę tych też by się sprzydało tutaj wysłać. Tu się utrzymamy, tu się utrzymamy, tu jest całkiem nieźle. Mam nadzieję, że nie będą obchodzić, obchodzą niestety od drugiej strony. Temu walczmy, dopóki możemy jeszcze. Przydałyby się wargi, bo wargi, ponieważ... Czemu wargi? Wargi są bardzo potężne. Przyjechała kolejna grupa nieprzyjaciół, a dokładnie jazdy.
We have held the barrow against Cardolan's first pitiful attacks. Now they will send more forces to the slaughter, just as the Witch King planned.
Za chwilę przyjedzie przyjaciel nasz. Defeat kogo? Defeat Cardolani Vanguard, czyli musimy pokonać strażników Cardolanu, prawda? Którzy pilnują tutaj tych wszystkich jaskiń, tych wszystkich grobowców, które się tu znajdują. Możemy wezwać sobie znowu Hillmanów, ale na razie się wstrzymajmy. Niech tutaj się ustabilizuje nasz front. Niech się ustabilizuje nasz front. Możemy kogoś wezwać, możemy orki z Gundabadu, kurde, no. No sprzydadzą się, no sprzydadzą się, oczywiście, że się sprzydadzą. Szczególnie, że nie mamy tu już czarnoksiężników, którzy władają potężną magią ciemności. No, wykorzystajmy ich jak najbardziej. Zatrzymajmy się, zaczekajmy, zobaczymy, co tu się wydarzy za chwilę.
Defeat Cardolan Vanguard. Slay the Rangers Arnor who stand watch and the barrels to clean away the reinforcements. Hold the Royal Barrow until we have goaded the Prince of Cardolan into showing himself in Barrow Down. No musimy po prostu wyczekać tutaj, prawda? Wyczekać. Możemy tutaj od razu pozwiedzać troszkę tak naprawdę. Zobaczyć, czy się da tutaj coś poprzejmować. Chyba nie za bardzo. Więc na razie zaczekajmy. Przybył Morgrimir z sprzymierzonymi jednostkami tutaj, prawda?
Morgomir has arrived with reinforcements to help hold the royal barrow.
Musimy utrzymać Royal Barrow, tak więc na razie wykupmy kilka umiejętności, które naprawdę się sprzydadzą, szczególnie te z tymi duchami, ponieważ te duchy naprawdę robią bardzo dużo obrażeń. Jeden taki wsparcia też by się sprzedał, więc wykorzystajmy, wykorzystajmy, zaczekajmy. Nadchodzą kolejni wrogowie. Zaatakować wroga, wezwijmy tych przyjaciół z... Nie możemy ich wezwać za bardzo. Możemy ich wezwać, dobra. Właśnie przyjechała jazda, kurde, właśnie przyjechała jazda. Musimy pokonać jak najszybciej tą jazdę. Dawać tutaj, dawaj ty mordomirze, kolego, przyjaciół. Dawać orki, które tutaj nas będą wspierać w tej trudnej walce. Walczyć, walczyć, panowie, walczyć. Musimy utrzymać ten grobowiec królewskich poprzedników w sumie. Weźmy sobie ich na bok najlepiej, a tutaj niech jednostki działają, działają. Niech jazda zrobi, co ma zrobić, czyli staranować. Nie jazda, tylko trony niech staranują po prostu wroga, którzy tutaj przybyli. Idą kolejne jednostki Cardolanu. Mam nadzieję, że nikt mi nie rozwali tych moich wspaniałych przyjaciół, ale możemy tutaj wykorzystać ich, żeby zasadzić się na nich, zrobić pułapkę małą i wykorzystać ich jako pokarm dla dusz, które tutaj mają miejsce. Więc użyjmy tego, wykorzystajmy potęgę upiorów. Mamy upiory, możemy walczyć dalej. Was wycofiemy oczywiście. Wy panowie tutaj do boju, ponieważ jesteście bardzo kluczowi. Kolejne jednostki tu jeszcze zostały. Oj, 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 my nie podesłaliśmy tej jednostki. Mamy bardzo dużo dusz. Te dusze to są wszystko, to są jednostki, które walczyły tutaj z nami tak naprawdę, a stali się naszymi przyjaciółmi. Także ich wyślemy na kolejne jednostki, które nadchodzą na nas.
Więcej jednostek króla Nazguli przybyło, żeby wesprzeć nas w walce. No jednak to jest ciężka misja. Weźmy kolejnego pana, który tutaj przejmie znowu kontrolę nad tymi jednostkami, które tutaj nadchodzą. Weźmy od razu może ten oddział, poświęćmy go trochę, tak troszeczkę i użyjcie twojej umiejętności. Zostali opętani.
Held off the Cardolan vanguard.
Zostali opętani. Tak, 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 tak.
The prince has taken up our challenge and comes fast to the field.
I teraz każdy, który zginie tutaj, zostanie naszym żołnierzem. Zeszczecie tych gondorskich, nie gondorskich, tylko Dunedainów. I teraz możecie tak naprawdę zniszczyć resztki. Jest dobrze, jest dobrze. Zamordować, zamordować. Na szczęście nie zabili naszych czarnoksiężników w sumie. Przybyły kolejne trolle. Bardzo dobrze. Każda jednostka nam się tu przyda. Naprawdę fajnie, że te jednostki, które wezwaliśmy jako dusze, one tutaj stacjonują. Nie są może jakoś super mocne, ale bardzo, bardzo się przydadzą.
The Witch King's plan has worked. Goad the prince into attacking.
Wezmijmy sobie te oto na przykład wilki, ponieważ one są dobre na jazdę.
Kill him, and Cardolan is finished.
Ja wiem, że jest bardzo głośno troszkę, niech się tak dzieje, to ma się dziać w sumie. To możemy tutaj jeszcze wykorzystać. Możemy wykorzystać ten potężny deszcz śmierci tak naprawdę. Włócznicy do ataku, włócznicy bronić się przed wrogiem. I nadjechały kolejna jazda nadjechała. Wykorzystajmy naszą moc i zniszczcie, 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 zniszczcie. No chodźcie, chodźcie tutaj, stańcie po środku gdzieś. Weźmy, wykorzystajmy tutaj jeszcze raz tą umiejętność. O Jezu, wjechali w nas. O, bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze. Jest ich tu za dużo. Przybył na szczęście Groszak i król Nazguli. Niech od razu zmierzają tutaj, ponieważ są bardzo potrzebni. Są bardzo, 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 bardzo potrzebni. Wezwijmy szybko jednostki wsparcia. I niech tutaj blokują jednostki, które nadchodzą. Nie mamy już czarnoksiężników, to jest bardzo duży minus, ale jeszcze troszeczkę i musimy utrzymać te miejsce. Gomir, Morgomir, ty się wycof najlepiej, ponieważ dostajesz naprawdę ładne backi. Jazda tutaj mogłaby fajnie wjechać sobie w tych dunedańskich żołnierzy. Wycofać, wycofaj, wycofaj, wycofaj. Niech tu już tak naprawdę zrobi największą robotę armia z Angmaru, która przybyła z pomocą samego króla Nazguli, prawda? I tak automatycznie w taki oto sposób właśnie pokonujemy wroga. Mieczników potrzebuję, panowie. Wy tutaj w sumie włócznicy na włóczników też mogą być. Atakować, atakować wroga. Wy się wycofujcie, bo wy dostaliście ostatnio bardzo ładnie bęcki od tych włóczników. Także nie chcemy, żebyście tutaj ginęli bezsensownie. Przyszła naprawdę bardzo fajna armia, ulepszona bardzo wysoko.
The prince lies slain.
Także
All Cardolan now lies open to us.
Prince lies slain, czyli książę został zniszczony. Brawo, mamy to, obroniliśmy się przed armią Cardolanu, która szła, żeby nas zniszczyć. Udało nam się, mimo jednego fuck-upa. Także dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić komentarz, łapkę w górę i zasubskrybować kanał, bo już niedużo zostało do 100.
Everywhere the armies of Angmar march, death and desolation follow. Cardolan has fallen, and all that remains is the realm of Arthedain. Men have allowed this to happen. Their indecision and disunity have brought them to the brink of annihilation.